Mosty pod wodą. Ewolucja komunikacji przez tunel Fehmarnbelt. Witajcie, nazywam się Marcin. Dzisiaj przedstawię film o tunelu Fehmarnbelt, jednym z najbardziej imponujących inżynieryjnych przedsięwzięć naszych czasów. Przeniosę Was w głąb Bałtyku, gdzie odkryjecie niezwykłą historię, wyzwania i znaczenia tego monumentalnego mostu podwodnego. Przyjrzymy się również, jakie znaczenie tunel Fehmarnbelt będzie miał dla Polski, jak wpłynie na naszą gospodarkę, turystykę, współpracę naukową i integrację z Europą. To jest historia o połączeniu, która zmieni przyszłość naszego regionu. Podążając śladami ekscytującej podróży przez tunel Fehmarnbelt, dowiecie się, jak narodził się pomysł połączenia Niemiec i Danii pod Bałtykiem, jak wygląda proces projektowania i budowy tej monumentalnej struktury oraz jakie będzie miała znaczenie dla regionu. Rozpoczynamy naszą podróż od momentu, kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku pierwsze poważne kroki zostały podjęte w celu połączenia Niemiec i Danii tunelem pod cieśniną Fehmarnbelt. W tym czasie podjęto decyzję o przeprowadzeniu szczegółowych badań geologicznych i ekonomicznych, które miały potwierdzić możliwość realizacji tego ambitnego projektu. Po wielu latach analiz, negocjacji i konsultacji w dwa tysiące ósmym roku oba kraje podpisały umowę o wspólnej budowie tunelu. Ta decyzja była przełomowym momentem, który otworzył drogę do dalszych etapów projektu. Proces projektowania tunelu. Przenosimy się do biur projektowych, gdzie zespół inżynierów, architektów i specjalistów rozpoczął pracę nad szczegółowym projektem tunelu Fehmarnbelt. Przez wiele lat trwały badania geotechniczne i w tym badania gruntu, analizy sejsmiczne i modelowanie komputerowe. Na podstawie tych danych inżynierowie opracowali zaawansowane plany konstrukcyjne, uwzględniając różne warunki geologiczne, ciśnienie wodne i stabilność gruntu. Skoncentrowano się na zapewnieniu optymalnej trasy tunelu, minimalizacji wpływu na środowisko i zagwarantowaniu trwałości konstrukcji. Budowa tunelu. Przenosimy się na plac budowy tunelu Fehmarnbelt, gdzie rozgrywa się niesamowite widowisko inżynieryjne. Na początku zespół inżynierów geotechnicznych rozpoczął wiercenie tuneli głównych przy użyciu zaawansowanych tarcz tunelowych. Te ogromne maszyny pracowały w trudnych warunkach podmorskich, przekuwając skały i tworząc tunel. W międzyczasie inne ekipy zajmowały się montażem segmentów betonowych, które tworzą wewnętrzną strukturę tunelu. Zaangażowane były również specjalistyczne jednostki nurkowe, które pracowały przy konstrukcji podmorskich odcinków. Przez lata trwały intensywne prace wymagające precyzji i doskonałej koordynacji. Wyzwania techniczne. W tej scenie skoncentrujemy się na wyzwaniach technicznych, z jakimi musiała się zmierzyć ekipa budowlana podczas budowy tunelu Fehmarnbelt. Jednym z głównych wyzwań było wiercenie przez miękkie osady morskiego dna, które wymagało zastosowania specjalnych technik i narzędzi. Inżynierowie opracowali także innowacyjne rozwiązania, aby zapewnić stabilność tunelu i ochronę przed intruzją wody morskiej. Dodatkowo zespół musiał uwzględnić aspekty ekologiczne i minimalizować wpływ budowy na przyrodę. Wykorzystano również zaawansowaną technologię monitoringu i kontroli jakości, aby zagwarantować bezpieczeństwo i trwałość tunelu. Znaczenie dla Polski. Nie możemy zapomnieć o znaczeniu tunelu Fehmarnbelt dla Polski. Polska jest strategicznie położona pomiędzy Niemcami a Danią.
I stanowi ważne połączenie na trasie tunelu. Realizacja tego projektu ma ogromne znaczenie dla rozwoju polskiej infrastruktury transportowej i handlu. Dzięki tunelowi Fehmarnbelt zostanie zwiększona przepustowość komunikacyjna w Europie Północnej, co przyczyni się do wzrostu handlu między Polską a tymi dwoma krajami. Polscy przedsiębiorcy będą mieli lepszy dostęp do rynków skandynawskich, a także możliwość skrócenia czasu i kosztów transportu towarów. Ponadto ten tunel Fehmarnbelt stworzy nowe możliwości turystyczne, umożliwiając podróżnikom odkrywanie piękna regionu Bałtyku. Bezpieczeństwo Europy. Nie można przecenić znaczenia tunelu Fehmarnbelt dla bezpieczeństwa Europy. Ten strategiczny projekt infrastrukturalny zapewnia nie tylko płynne połączenie między Niemcami a Danią, ale ma również istotne konsekwencje dla bezpieczeństwa regionu. Poprzez ułatwienie i usprawnienie transportu towarów i osób, tunel Fehmarnbelt wpłynie na lepszą współpracę gospodarczą i integralną europejską. Dzięki temu wzmacniania więzi między państwami zwiększa stabilność polityczną i ekonomiczną, a także wspiera pokojowy rozwój regionu Bałtyku. Jednym z głównych aspektów bezpieczeństwa jest redukcja ruchu drogowego na powierzchni. Przez przeniesienie znacznej części transportu na tunel Fehmarnbelt zmniejsza się natężenie ruchu na istniejących drogach, co przyczynia się do zmniejszenia ryzyka kolizji, korków i emisji szkodliwych substancji. Z kolei towarzyszące projektowi inwestycje w infrastrukturę drogową, kolejową i portową sprzyjają bardziej efektywnemu bezpieczeństwu przepływowi ruchu. Ponadto tunel Fehmarnbelt posiada zaawansowane systemy monitoringu, zarządzania ruchem i bezpieczeństwa, które są kluczowe do zapewnienia bezpiecznej i płynnej eksploatacji. Dzięki technologii takiej jak kamery, czujniki i systemy kontroli dostępu monitoruje się ruch pojazdów i zapewnia się szybką reakcję na wszelkie sytuacje awaryjne. Wyszkolony personel i służby ratownicze są gotowe do działania w przypadku wypadków lub innych sytuacji awaryjnych. Tunel Fehmarnbelt przyczynia się również do poprawy bezpieczeństwa żeglugi na Bałtyku. Dzięki połączeniu nadmorskiemu redukuje się ryzyko kolizji i wypadków na powierzchni wód, co przekłada się na większe bezpieczeństwo dla statków, rybaków i innych użytkowników morza. Dodatkowo tunel posiada odpowiednie systemy przeciwpożarowe i ratownicze, aby skutecznie reagować na ewentualne sytuacje awaryjne pod wodą. Bezpieczeństwo Europy to priorytet, a tunel Fehmarnbelt jest inwestycją, która przyczynia się do jej wzmocnienia. Dzięki zapewnieniu lepszego połączenia i bardziej efektywnemu przepływowi towarów i osób, ten tunel przyczynia się do zwiększenia stabilności współpracy i bezpieczeństwa w regionie. Korzyści dla społeczeństwa. Skrócenie czasu podróży między Niemcami a Danią, co przyczynia się do zwiększenia mobilności i wygody dla podróżujących. Zmniejszenie kosztów transportu towarów i usprawnienie logistyki oznaczają większą konkurencyjność dla firm oraz możliwości zwiększenia handlu i współpracy gospodarczej. Tunel Fehmarnbelt stwarza również nowe miejsca pracy, zarówno podczas budowy, jak i w sektorze usług związanych z obsługą tunelu. Wreszcie dostęp do nowych atrakcji turystycznych i możliwość odkrywania różnorodności kulturowej regionu przyczyniają się do rozwoju turystyki i promocji regionu Bałtyku. Przyszłość i integracja europejska. Tunel Fehmarnbelt to nie tylko techniczne osiągnięcie, ale także symbol integracji europejskiej.
Połączenie Niemiec i Danii stworzy nowe możliwości dla rozwoju infrastruktury transportowej w Europie, umożliwiając lepsze połączenie pomiędzy północną a południem kontynentu. To krok w stronę bardziej zjednoczonej i zintegrowanej Europy. Przez tunel Fehmarnbelt stawiamy mosty nie tylko nad Bałtykiem, ale także między narodami i kulturami. To inwestycja w przyszłość, która przyniesie wiele pozytywnych zmian dla całego regionu. To koniec filmu o tunelu Fehmarnbelt, mostu jedności, innowacji i współpracy. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy do dalszego zgłębienia wiedzy na temat tego wyjątkowego projektu. Niech tunel Fehmarnbelt stanie się inspiracją do poszukiwania nowych rozwiązań, które przyczynią się do rozwoju naszej wspólnej przestrzeni. Do zobaczenia w kolejnych odsłonach fascynującej historii inżynierii i postępów technologicznych.